Dobra. Tu szczerze mamy takie Lamborghini. No to jest Sian FKP. No. Tu mamy Mustanga. Takiego. No. Ładny, ale nie najładniejszy. To jest półpremka. Ford Mustang. No jest to, co zobaczycie. Tu mamy Toyotę Celikę. Taką. Zobaczcie sobie. Dobra. I tu to jest jeden z najładniejszych. No taki Mustang. Też półpremka. Chyba widzieliście już go kiedyś na filmikach. No dobra, no to tu mamy takiego Chevy. Dziwny, ale był w trzypaku. No dobra. Tu teraz przechodzimy do nieodpakowanych. Tu mamy takiego Nissana 300ZX Twin Turbo. No, taki. Teraz musimy się przenieść. Tu chyba. Dobra. Tu mamy taką korwetę C3 Gas Monkey. No to zwykły hot. To jest jeden z najładniejszych Wheelsów moich. To jest Mitsubishi Lancer Evolution czwarty. No i tu taką kiję, pewnie będziecie, że malowanie. No, nic nie wiem, znalazłem taką. I to wszystko.